Cześć Lovelasy! Popatrzcie, kogo tutaj mam ze sobą! Lucy i Joanna! Dziewczyny przyjechały do mnie na urodzinki, które wyprawiam dzisiaj.
Our life. We are celebrating Christmas.
<laughs>
We are celebrating <laughs> Alex today.
We're only celebrating Christmas.
Also.
1 month before, why not? We love Christmas.
Yeah. Look at that. No, not at that. We're gonna go around the city center. We already got some coffee, some lunch, and now we're gonna come back to the apartment and make some cake and all the preparations for my birthday party. Are you excited?
Very much. We're gonna bake.
Are you excited? Yes. So we got a bit ready for the birthday party. Girls are incredible. They helped me a lot with everything. Like they're the ones that made this <laughs> party possible.
No, we all did it together.
Yeah. Lucy made some cake, Jana made some hummus, I made some management. She put the love sign here
Love sign.
and it's so amazing. Okay, we're gonna be sitting here. Do, do, do. And here's our food table. Of course, everything is vegan because these beauties are vegan. How else? How else? Eating Lay's. This is how healthy vegan she is. So Ronia arrived.
Hi.
Hello.
Hi. Hello. <laughs> So formal.
<laughs>
Hello.
Make a wish.
Yeah. I'm making the wish like for first time because I need to like really channel it, you know? <laughs> Channel it out.
Oh yeah, channel. Channel it. Yeah! Oh, yeah, okay. You manage it.
Thanks.
Oh, happy birthday!
You guys like so cute. Hej Lovelasy, jest już kolejny dzień, jest już po moich urodzinach jakieś no kilka dni i dzisiaj już wróciłam właśnie z pracy. Dzisiaj byłam na rowerku w pracy, ponieważ było jakieś 5 stopni, więc mogłam się przejechać. I tak byłam trochę spóźniona, ale 30 minut, 8 km to i tak nie tak źle, ponieważ zawsze jadę pod górkę, jak jadę do pracy. I teraz właśnie idę się szykować na imprezę, taki, to się nazywa lunch wigilijny, ale to jest właśnie taka bardziej kolacja wigilijna. Idziemy do takiej bardzo ekskluzywnej restauracji. Będzie 8 posiłków ogólnie, ale <laughs> oczywiście nie ma nic wegańskiego, więc ja nie wiem, co ja tam będę jadła. No ale teraz idę tylko po pariskę, wezmę na jakiś godzinny spacer, wracam, muszę szybko zrobić jakieś loki, ubrać sukienkę jakąś i lecę na tą wigilię z pracy właśnie i pokażę wam trochę, co tam się będzie działo, oczywiście nie za dużo, no ale to jest taka duńska tradycja i co roku właśnie ma się takie wigilie z pracy, <laughs> nie wiem, jak to dokładnie nazwać, tutaj to się nazywa po prostu Julefrokost. I mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić, ale na pewno będzie tak, ponieważ moja ekipa w pracy jest naprawdę świetna, więc na pewno będzie dużo żartów, cała noc jedzenia, cała noc picia, więc nie mogę się doczekać. <laughs> Jestem już w tym miejscu, gdzie odbywa się kolacja wigilijna i jest naprawdę przemiło. <laughs> Bawimy się naprawdę fajnie, rozmawiamy dużo i jest też troszkę alkoholu, ale jest naprawdę przemiło i troszkę tam dla Was nagram, ale nie będę nagrywać za dużo, ponieważ no, spędzamy po prostu czas razem, więc nie chcę co chwilę wyciągać kamery, mam nadzieję, że to zrozumiecie. Ale miejsce jest naprawdę przepiękne, widać po prostu stąd cały Aalborg, oświetlony przepięknie, więc naprawdę cudnie. <laughs> Zdecydowałam, że założę taką właśnie sukienkę. Jak widzicie, jest ona bardzo taka elegancka. I buciki takie na obcasie, na koturnie. Tak to się prezentuje tutaj. A w środku jest dużo różnych firm. Nasza siedzi tam gdzieś na końcu.
Cześć Lovelasy, obydwie imprezy, moja urodzinowa, jak i ta wigilijna, były fantastyczne i chciałabym się już z wami pożegnać, więc życzę wam miłego wieczoru, miłego dnia, kiedykolwiek to oglądacie, i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że podoba wam się mój taki powrót na YouTube. <laughs> Nie wiem, jak dużo z was czekało na to, czy nie czekało, nie wiem. Dajcie znać, co myślicie o tych vlogach i do zobaczenia w kolejnych. Pa!